Witam serdecznie. W świecie mebli niejednokrotnie spotykamy się z modelami okrzykniętymi mianem klasyków. Takie właśnie jest Portento. Skórzany wypoczynek z charakterystycznymi przeszyciami. Portento to klasyczny model firmy Natuzzi, który pokochali nasi klienci. Szerokie podłokietniki, pionowe przeszycia oraz wysoka metalowa noga sprawiają, że nie da przejść się obok tego modelu obojętnie. Wypoczynek ten świetnie prezentuje się w skórze, ale można go oczywiście zamówić również w tkaninie. Dzięki modułowości bez problemu dopasujemy go do Twojego wnętrza, czy to w wersji niewielkiej sofy, czy też dużego narożnika. Aby maksymalnie podnieść komfort użytkowania, każdy z modułów możemy wyposażyć w elektryczny system relaksu, sterowany za pomocą przycisków znajdujących się na wewnętrznej stronie podłokietnika, dzięki czemu sterowanie tym systemem jest bardzo proste i intuicyjne. Włoska dbałość o szczegóły, idealnie dopasowane detale oraz komfort. Tak w kilku słowach można by opisać ten model. Jeśli spodobał Ci się ten wypoczynek, chcesz poznać jego komfort i zobaczyć, jak w innych konfiguracjach można go stworzyć do Twojego salonu, zapraszamy do naszego salonu Genua Meble przy ulicy Zakopiańskiej pięćdziesiąt osiem w Krakowie. Czekamy na Cię. Do zobaczenia.